<laughs> Nie będę świnią i podzielę się z wami super patentem na szynkę wieprzową dla zapracowanych, piklowaną w occie imbirowym. Ten najszlachetniejszy kawałek szynki, czyli kulka, idealnie nadaje się na pieczeń, ale ja mam ochotę dzisiaj ją zapiklować. Po taką piękną kulkę najlepiej potoczyć się do delikatesów Centrum. Tam w ladzie wybiorą wam najlepszy kawałek. Szynkę pokroiłem w cienkie plastry, więc wystarczą tylko dwie minuty smażenia. Myśleliście, że zalewam? Dobrze myśleliście, bo ja tej szynki nie pekluję, ja ją pikluję, czyli marynuję. W occie jabłkowym z dodatkiem imbiru, rozmarynu, cebuli i miodu. Nie lejąc wody, więcej patentów na wieprzowinę znajdziecie na mięsopedia kropka p l. Słoik niejednemu ratował życie w potrzebie. Tak przygotowane pikle będą czekać na Was w lodówce. Koniecznie wstawcie słoiki z piklami do lodówki. Tak wytrzymają Wam nawet miesiąc. Mm. Takie pikle są pikne. Do kanapki, na sałatkę, gdzie Wam się tylko spodoba. Mm.